Już, moi drodzy, efekty końcowe naszej dzisiejszej pracy, a właściwie nie mojej, tylko oczywiście szefa kuchni Krystiana, jego asystenta Piotra. Cały czas mówimy o potrawach przyrządzonych przez restaurację Fusion, która znajduje się w Sheraton Poznań Hotel, do którego Was oczywiście serdecznie zapraszamy.
Proszę.
Panie Krystianie, risotto nakładamy, tak?
Ale jak to nie pani? Przecież widziałem, jak mieszała pani w naszych garkach, więc zaangażowanie było ogromne.
<laughs> Tak, moja mała zasługa oczywiście była ogromna. Jak miło mi, że Pan docenił mój wysiłek i pracę. <laughs> Mamy risotto, mamy łososia.
Mamy risotto, mamy łososia, łosoś był wędzony.
Ja już łososia spróbowałam i jest taki, że rozpływa się w ustach. W związku z tym moje pytanie,
Tak? Mhm.
w jaki sposób tego dokonaliśmy?
No bo tak, większość ludzi tradycyjnie wkłada mięso lub też rybę do piekarnika, wcześniej nagrzanego na 180 stopni. Piecze to w dość zdecydowanej, mocnej temperaturze i w krótkim czasie. Ja bym chciał zaproponować wszystkim troszeczkę inną technikę obróbki termicznej. Niech Państwo spróbują porcję łososia, można nawet i 3, i 4, ale dajmy na to porcję łososia, wstawić do piekarnika nagrzanego do temperatury 60 stopni i piec go tam przez 30 minut. Różnica będzie niesamowita, będzie delikatny, taki mazisty, nie będzie suchy w środku. To samo z wołowiną lub też z inną pieczenią, nawet schab, który czasami przygotowujemy na niedzielny obiad, podobna temperatura, 60 stopni, mniej więcej półtorej godziny.
Ale na początku rozgrzewamy piekarnik, tak?
Nie, nie, właśnie, że nie. Na początku można delikatnie obsmażyć mięso po to, żeby soki zostały w środku.
Czyli
Następnie włożyć na kratkę, bez naczynia, bez przykrycia, bez blaszki, tylko na zwykłą kratkę, którą standardowo w piekarniku mamy. I mniej więcej półtorej godziny na kilogram mięsa, temperatura 65-64 stopnie dla schabu powinno być idealnie.
super, wobec tego mamy nasze danie, risotto z łososiem.
Tutaj jeszcze takie małe garni, jeżeli mogę, pozwolę sobie na odrobinę ziółek, żeby coś tutaj się działo na tym talerzu.
Właśnie już zauważyłam, że szef kuchni przepada za wszelkiego rodzaju dodatkami, ziołami. Niech będzie zielono, niech będzie kolorowo na naszym talerzu, bo oczywiście jesteśmy wzrokowcami, cały czas o tym pamiętajmy, prawda?
Dokładnie tak.
Często właśnie goście zwracają uwagę na to, jak jest podana potrawa, zanim oczywiście zaczną konsumpcję.
Najpierw jedzą oczami, później zastanawiają się, czy podjęli słuszną decyzję, obserwując, jak talerz wygląda i dopiero w trakcie degustacji dochodzi do nich informacja, że tak, to jest to, czego oczekiwali. Ale oczy są pierwsze.
Oczy są pierwsze. Zaczynam jeszcze od zupy, bo zupę ostatnio pokazywaliśmy oczywiście jeszcze na naszej patelni, teraz już jest gotowa.
Tak, dokładnie. Zupa krem z borowików, tak jak mówiłem wcześniej, prosty sposób przygotowania, ale ten prosty sposób przygotowania czasami jest najciekawszy. Do tego kluseczki pieprzowe, czyli tak naprawdę można by było określić to jako kopytka pieprzowe, czyli gotowane ziemniaki z mąką, z jajkiem, dużo świeżego, tuczonego, najlepiej na miejscu pieprzu, wszystko wyrobione w fajne ciasto, ugotowane. No i nasz krem niezaciągany, redukowany, jak to się fajnie na kuchni teraz używa takiego słownictwa. Do tego odrobinę oliwy dyniowej, żeby podkreślić smaki.
Ja myślę, że to jest taka zupa konkretna, że tak powiem. Tak, możemy się już nią faktycznie najeść, prawda?
W przypadku takich dodatków jak nasze kopytka, faktycznie tak, jest to już zupa konkretna.
No i oczywiście nasz makaron. Znowu zapomniałam nazwy.
Conchiglioni.
Conchiglioni, tak, muszę się nauczyć. To będzie moja lekcja.
Conchiglioni, makaron conchiglioni to jest jeden z dwóch makaronów, który pozwala się faszerować. Pierwszy cannelloni, już wszyscy znamy i często go używamy, a conchiglioni to takie muszelki. Być może troszeczkę subtelniej trzeba do nich podchodzić, aniżeli do cannelloni. Faszerowanie zajmuje więcej czasu, ale efekt jest dużo fajniejszy, ciekawy. Myślę, że fajna propozycja.
I oczywiście sos z borowików.
Sos z borowików, też czosnek i cebula, do tego odrobinę karczochów. Karczochy wcześniej obrane. No niestety karczochy na polskim rynku nie występują zbyt często, zbyt długo. No i strata przy przygotowaniu jest dosyć duża, ale warto. Karczochy wcześniej obrane, oczyszczone, natarte cytrynką, gotowane w wodzie z winem, z czosnkiem, z cebulą. Po ugotowaniu wrzucone do naszych grzybów z cebulą i z czosnkiem. Śmietana, to wszystko redukowane, niezaciągane. Jeżeli ktoś woli bardziej klimat śródziemnomorski, tymianek lub rozmaryn. Jeżeli wracamy do kuchni polskiej, zapraszam, koperek, świetnie się tutaj spasuje.
No więc właśnie, bo kuchnia fusion to oczywiście mieszanie tych wszystkich smaków, ale tak naprawdę nie zatraćmy tej naszej polskości, prawda? Naszych polskich produktów i tradycji.
No to cofnijmy się troszeczkę do pierwszego dania.
Tak jest.
Przystaweczka, piękne sałateczka, pięknie.
Proszę zobaczyć, sałateczka. Kaczka.
Dokładnie tak, to jest wędzona kaczka na ciepło. Jeżeli uda się, to polecam od miejscowego do producenta. Do tego dość fajny produkt, regionalne produkty. Ja tutaj też kilka przyniosłem, aby pokazać. Produkty robione niedaleko, w okolicach Lwówka.
Dzikie gruszki w zalewie.
Dokładnie tak, dzikie gruszki w zalewie miodowej, delikatnej, z odrobiną octu winnego. Jeżeli ktoś lubi takie klimaty, można do tej sałatki również podać kiszone szparagi. Też bardzo fajny pomysł. Także wracamy do takich polskich korzeni. No oczywiście oliwa dyniowa, oliwa z wędzonką i ser typu camembert, tak naprawdę cambozola, troszeczkę bardziej wytrawny, delikatniejszy.
Tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, faktycznie widać, że powoli ta kuchnia fusion pojawia się na naszym poznańskim rynku, ale czy uważa Pan, że poznaniacy faktycznie w swoich własnych domach już trochę próbują, miksują te smaki, aromaty?
Znaczy, na pewno jest o wiele lepiej aniżeli kilkanaście lat temu, kiedy na rynku tak naprawdę ilość produktów była mocno ograniczona. A teraz jest nam łatwiej. Idziemy do sklepu, kupujemy to, co chcemy. Potrzebujemy tylko, dokładnie tak, potrzebujemy tylko wiedzę, co z czym połączyć.
Wszystko jest bardziej przystępne.
I jeżeli ktoś nam tą wiedzę sprzeda, pokaże, zaprezentuje, no to oczywiście wtedy chętnie idziemy do sklepu i eksperymentujemy. Dużo się zmieniło w ostatnich 10 latach.
Niesamowite warsztaty kulinarne, które ja dzisiaj mogłam wraz z szefem kuchni właśnie przeżyć, ale jest taka okazja również dla poznaniaków. Odbywają się takie warsztaty kulinarne u Państwa. Jak one dokładnie wyglądają, jak się można zapisać?
Dokładnie, dokładnie tak. I tutaj właśnie zmierzamy do tego tematu, że ludzie chcą gotować, chcą poznawać nowe produkty, chcą eksperymentować. My im dajemy taką możliwość. Osobiście prowadzę takie warsztaty kulinarne. Troszeczkę różnią się od tych standardowych, ponieważ staram się spotykać z parami, dwie osoby. Wtedy możemy popracować razem, ta relacja jest dużo ciekawsza i każdy ze mną wspólnie dotyka, dokładnie tak, dotyka, gotuje, wspólnie
I każdy ma tą możliwość, żeby coś tam zdziałać, prawda? Kto wybiera menu? Czy to zazwyczaj szef kuchni, czy to właśnie klienci, którzy się pojawiają?
menu. Znaczy zazwyczaj ja układam menu, ale bardzo często jest tak, że goście dzwonią, piszą maile i rozmawiają ze mną. Tego nie lubię, tego bym nie chciał, tego się boję.
Czyli są jakieś sugestie.
No tak, ale ja wtedy zawsze podaję to, czego oni nie chcą.
O, czyli jednak, tutaj na przekór troszeczkę, tak, żeby pokazać tą alternatywę.
Dokładnie tak, bo często jest tak, że ludzie czegoś nie chcą albo boją się tego spróbować, a kiedy już spróbują, stwierdzają tak, ja chciałem to zjeść, ale bałem się to zjeść i wtedy wracają z większym zadowoleniem do domu.
A można tak, bo nie znają. Czyli ja skoro nie lubię kuchni śródziemnomorskiej, to pewnie na taką bym u Pana trafiła.
No, proszę spróbować sałatki i będziemy rozmawiać dalej, czy tego rodzaju kuchnia Pani pasuje. Już widziałem wcześniej, było takie zaciekawienie, więc myślę, że da się Pani przekonać.
Ja jeszcze na chwilę powrócę do tych warsztatów. Kiedy się one odbywają? W jaki sposób możemy się na nie zapisać? Już wiadomo, że raczej nie grupowo, a parami.
Dokładnie tak. Jest to przygotowywane z takim portalem Żuraw i Czapla, który zajmuje się nietypowymi niespodziankami. Bardzo fajna pani, pani Maria Szczepaniak, organizuje wszelkiego rodzaju niespodzianki typu skoki na bungee, jeżdżenie kładem. No i tam ja, moja skromna osoba i próba gotowania z ludźmi.
O wow.
Na początku trochę sceptycznie, ale w tej chwili mogę śmiało powiedzieć, pełen sukces, duże zainteresowanie. Można udać się na tą stronę, porozmawiać z panią Marią, dać się skusić, sprzedać, kupić to, podarować komuś, umówić się ze mną telefonicznie, no a już później droga jest krótka. Zapraszam do hotelu, do restauracji Fusion, no i tam wspólnie możemy spędzić miły wieczór.
A czy zdradza Pan również takie sekrety jak przygotowanie? Oj, gdzie to mi zniknęło? Gdzie to mi zniknęło?
Tak?
Teraz już nie widzę, ale co ja próbowałam? Oliwę.
Oliwa? Malto, tak.
Oliwa.
Też gdzieś mi to zniknęło. Mogę? Przepraszam na chwilę?
Zniknął. Szukamy malto.
Szukamy oliwy, w każdym bądź razie możemy powiedzieć o tym, jak ją przyrządziliśmy, jeśli zdradzimy ten sekret.
Dokładnie tak. Ludzie przychodzący do restauracji oczekują czegoś więcej. Każdy słyszał, znaczy kucharze wiedzą, co to sous vide, a ludzie uczą się nowej techniki, bo w każdej restauracji pojawia się napis cielęcina lub też łosoś lub też kurczak sous vide. Więc należy szukać, dążyć, pokazywać ludziom tak naprawdę, co to jest. U mnie na warsztatach również tego typu zajęcia się odbywają. Natomiast drugą ciekawostką, która się pojawia na rynku, jest kuchnia molekularna. Tutaj też są specjaliści w tej dziedzinie, ale w każdej restauracji, jeżeli odrobina tej kuchni molekularnej się pojawi, też miło to goście odbierają, bo jest to dla nich takie zaciekawienie, nowość.
Nowinka.
No dokładnie tak. I oprócz tego, że jakiś czas temu jedliśmy pianki i tego typu podobne rzeczy, ostatnio pojawił się produkt, który jest w stanie wchłonąć tłuszcz, wchłonąć oliwę. Dzięki temu oliwa standardowo, która podawana jest w postaci płynnej, w tej chwili potrafimy ją połączyć razem z pudrem i efekt niesamowity, kiedy to jemy i robi to wrażenie takiego pudru aksamitnego, rozpływa się nam w ustach.
Tak, rozpływa się w ustach, dokładnie, ja mogę przyznać, ponieważ sama miałam okazję skosztować wyjątkowej oliwy i oczywiście ma fajny akcent dekoracyjny, prawda?
To też widać na tym daniu, tak?
Tak, tutaj mamy dokładnie.
Tutaj delikatnie widać akcent dekoracyjny.
Zupełnie nie przypomina oliwy, prawda? Spójrzmy, wygląda raczej jak zielony cukier puder.
Ale już w trakcie jedzenia rozpływa się z powrotem i wraca do postaci oliwy i łączy się z innymi smakami. Już mamy kaczkę z powrotem z oliwą z pestek dyni.
Super, wobec tego nie pozostaje mi nic innego, jak oczywiście Państwa przed telewizorami zaprosić do restauracji Fusion, która przypominamy, że mieści się oczywiście w hotelu Sheraton w Poznaniu. Dziękuję serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
My również zapraszamy.
My oczywiście już teraz zabieramy się do konsumpcji tych przepysznych dań, które dzisiaj przygotował szef kuchni, a my widzimy się, moi drodzy, już w poniedziałek o godzinie 17:30. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.